Zasada zachowania energii zadania. Przykład pierwszy. Na przykład wyobraźmy sobie, że to jest Ziemia i z Ziemi jakieś ciało zostało wystrzelone pionowo do góry z prędkością początkową V zero. Ono leci, leci, leci. Oczywiście porusza się coraz wolniej, czyli jest to ruch jednostajnie opóźnionym. Do, doleciało do tego miejsca. W tym miejscu prędkość końcowa jest równa zero. Mamy policzyć, na jaką wysokość wzniosło się ciało. To zadanie potrafimy zrobić metodą kinematyczną. Napisać trzeba wzór na prędkość końcową w ruchu jednostajnie opóźnionym, wzór na drogę w ruchu jednostajnie opóźnionym, rozwiązać ten układ równań i też się dowiemy, na jaką wysokość ciało się wzniosło. Jednak teraz to zadanie spróbujemy zrobić inną metodą. Pytanie, czy można zastosować zasady zachowania energii? Czyli pytanie jest o to, czy działają siły zewnętrzne. Siły zewnętrzne to byłyby siły napędowe. Oczywiście, żeby wyrzucić tę kulę, trzeba było jej nad, nad, trzeba było podziałać jakąś siłą, żeby nadać jej tę prędkość. Ale zadanie zaczyna się od momentu, w którym siła ta przestaje działać. Kula ma już prędkość V zero i zaczyna się poruszać swobodnie do góry. Zatem nie działają siły napędowe. Siły oporu działają zazwyczaj, ale zaj-, y, będziemy w tych wszystkich zadaniach przyjmować, że siły oporu powietrza są równe zero. Siła oporu jest równa zero, siła napędowa jest równa zero. Jest tutaj, y, siła grawitacji, która, y, ktoś mógłby powiedzieć, że ona pełni tutaj rolę siły oporu. Ale tak jest skonstruowany te, y, ten dział fizyki, że siły grawitacyjne są siłami wewnętrznymi, nie zewnętrznymi, w związku z czym możemy przyjąć, y, y, tutaj za pewnik, że siły oporu i siły napędowe są równe zero, czyli można zastosować zasadę zachowania energii, co oznacza, że energia początkowa jest równa energii końcowej. Ile wynosi energia początkowa? Tu jest początek. Za każdym razem zadawajcie sobie takie pytanie. Czy ciało ma prędkość i czy znajduje się na jakiejś wysokości? Czy na początku kula miała prędkość? Tak, to znaczy, że miała energię kinetyczną. Wzór na energię kinetyczną M V zero do kwadratu dzielone przez dwa. Dodać energia potencjalna. Drugie pytanie. Czy w tym momencie miała energię potencjalną? Energia potencjalna jest wtedy, kiedy ciało ma jakąś wysokość ponad pewien poziom. Ten poziom będziemy nazywać poziomem energii potencjalnej zerowej. Ja czasami się wy-, prześmiewam z tego i mówię, że to jest dno zadania, czyli najniższy poziom w naszym zadaniu. To będzie ten poziom. Czyli tutaj, y, kula nie ma żadnej wysokości, czyli jej energia potencjalna jest równa zero. Równa się energia końcowa. Tutaj jest koniec nasz, naszego zadania. Czyli znowu dwa pytania. Czy ciało w tym miejscu ma prędkość? Nie ma prędkości, czyli nie ma energii kinetycznej. Energia kinetyczna jest równa zero. Dodać. Drugie pytanie. Czy ciało ma wysokość? Więc tak, wzniosło się na jakąś wysokość h, czyli ma energię potencjalną równą m razy g razy h.
Czyli pomijamy zera i można z tego wyliczyć, ile wynosi wysokość, na jaką wzniosło się ciało. M V zero do kwadratu przez dwa równa się M razy G razy H. Dzielimy obustronnie przez masę i wyliczamy stąd H. Czyli jeszcze trzeba podzielić obustronnie przez G, czyli będzie V zero do kwadratu dzielone przez dwa, podzielić przez G, czyli pomnożyć przez odwrotność, czyli razy jeden razy jeden dzielone przez G. Jedynka jest nieistotna, równa się H. Rozwiązanie zadania.